Mimo że przybyliśmy, aby pomóc Indianom, próbowaliśmy, wszystko co robiliśmy było w ich interesie, ale jakoś obumarli. Nam też grozi w tej chwili obumarcie. Jeśli nie chcemy słuchać głosu rozsądku nawet papieża, nie chcą politycy, yy, chyba wygląda z tego, co podają, nie chcemy również my, no to niech Kościół zastosuje się do mojego wniosku, do mojej prośby. Ja proponuję rozwiązanie hybrydowe. Yy, Przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski Stanisław Gądecki, poprzedni przewodniczący, prosi o modlitwę, a moje hybrydowe rozwiązanie polega na tym, że proszę, módlmy się, co oczywiste, modlitwa bardzo ważna, ale przystąpmy również do czynu i proszę arcybiskupa Tadeusza Wojdę, obecnego przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, żeby dopomógł nam w skorzystaniu z naszego konstytucyjnego prawa, to znaczy, żebyśmy mogli zadecydować o tym, czy chcemy udziału Polski w wojnie, czy nie chcemy.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły.
No to jest przecież jawne prowokowanie wojny, to jest podżeganie do wojny. Alarmujący wpis premiera Tuska, żyjemy w epoce przedwojennej. Jak Państwo widzicie, dziewiątego marca, dzień po y, popisie Sikorskiego. Hołownia odplanował y, tajne obrady Sejmu. Nie ma takiego słowa w języku polskim, odplanował, ale proszę Państwa, nie mogłem napisać odwołał, bo y, tych tajnych obrad nie było w porządku dziennym. On je sobie po prostu zaplanował, Hołownia, z kimś jeszcze, nigdy nie dowiemy się z kim. Skoro dwóch prezydentów hegemona zajęło się, podjęło wątek, podjęło temat Goga i Magoga, to postanowiłem, że pójdę ich tropem, no i zacząłem szukać. Jedna z interpretacji tego, co Ezekiel tam, ta, te, nie wiem, dwa tysiące lat temu napisał i czemu yy, swoje myślenie dedykowało dwóch prezydentów Stanów Zjednoczonych. Otóż mamy agresora, agresorem y, może być Gog z Magog, Gog i Magog, y, a ofiarą ma być lud Boży. I tym agresorem ma być koalicja. Pamiętacie Państwo, jak to było? Zresztą wrócę jeszcze do tego za chwilkę z Irakiem, który był Gogiem i Magogiem, czy też Gogiem z Magog dla Busha, ano skończyło się atakiem koalicji. A jak my obumrzemy, jeszcze nie wiadomo w jakich okolicznościach, to jakiś następny mędrzec powie, no, no robiliśmy dla nich dobrze przecież w ramach naszej hegemonii, ale, ale obumarli, ale generalnie to dobrze, bo za to myśmy wypełnili ich, nasza, nasza lepsza rasa wypełniła to, to miejsce i, i już nam nie będą tego śladu węglowego i tak dalej zanieczyszczać, bo, no bo my jesteśmy ci, ci lepsi.
Kogo kocha? Jak Państwo widzicie, kogo kocha prezydent Stanów Zjednoczonych? My name is Joe Biden and everybody knows I love Israel. Aha, bo jak obumrzemy, to oczywiście dla naszego dobra. Staudinger chyba powiedział, że dwa półgłówki to nie głowa, tylko głupota zespołowa. Kierowałem to oto pismo Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Tadeusz Wojda, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Jak Państwo widzicie, kopia prymas Polski, kopia generał zakonu Paulinów. Jeśli uczyni zadość arcybiskup Tadeusz Wojda mojemu wnioskowi, to będziemy wypowiadali się w sprawie naszego przystąpienia do wojny, do czego nas popychają niektórzy z naszych polityków, a nie w kwestii obronności. Zatem nie naruszymy prawa. Kościół, uważam, powinien stanąć w tej chwili w naszej obronie, w obronie Polaków, w obronie chrześcijaństwa. Nasz ewentualny udział w referendum zweryfikuje, czy naprawdę polegają takie informacje, jak nam podają, to akurat R M F dwadzieścia cztery, ale również inne portale. Jak Polacy oceniają wypowiedź Franciszka o białej fladze? Bardzo rozsądne słowa. Przystąpcie wreszcie do negocjacji. Niech tam przestaną ginąć ludzie. Zróbmy referendum, Zuchy. Ja mniej więcej wiem z mojej przeszłości zawodowej, na czym, na czym polegają sondaże, jak można manipulować sondażami. Referendum pokazałoby prawdę. Dzień dobry Państwu, Zbigniew Kękuś. Po pierwsze Polak. Odcinek pięćset ósmy, tytuł Radosława Sikorskiego, prowokatora wojennego buca nadętego, wgnieciemy w ziemię, prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić, na badania psychiatryczne. Niech wykażą, czy Polacy mają ministra poczytalnego. Wszystkie drogi prowadzą do zderzenia mas, wojny, czyli marszałek Sejmu R P z trzeciej drogi Szymon Hołownia odplanował tajne obrady. Do kiedy? Prezydent U S A George Bush, Gog i Magog Irak, ofiara Izrael. Prezydent U S A Ronald Reagan, Gog i Magog Rosja, ofiara Izrael. Zbigniew Kękuś, Gog i Magog koalicja NATO U E, ofiary Rosja i chrześcijaństwo. Wiceminister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Szejna apeluje do papieża w sprawie Ukrainy. Ja proszę przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski arcybiskupa Tadeusza Wojdę o zgłoszenie wniosku do marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej o zarządzenie referendum ogólnokrajowego w sprawie o szczególnym znaczeniu dla państwa udziału Polski w wojnie na Ukrainie. I motto pierwsze.
Putin zagroził tragicznymi konsekwencjami tym krajom, które mówią dziś o wysłaniu wojsk na Ukrainę. Dysponujemy także bronią, która może razić cele na ich terytorium, podkreślił. To wszystko trzeba traktować śmiertelnie poważnie, ocenił w czwartek premier Donald Tusk, odnosząc się do zapowiedzi Władimira Putina. Żołnierze krajów NATO są już na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły. One same wiedzą najlepiej, które to są. To minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej Radosław Sikorski w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Jesteśmy wspaniałym narodem mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. I to trzecie, proszę Państwa, to marszałek Sejmu, druga co do ważności osoba w państwie, Szymon Holownia. Ponieważ użyłem określenia, nie, ponieważ nazwałem bucem ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej Radosława Sikorskiego, w dodatku nadętym, to proszę Państwa, żeby mi nikt nie zarzucił, że mnie znowu nie ciągano ci, co się do pracy ubierają w togi prokuratorskie, żeby do po mnie nie przysyłano policjantów, pokazuję i omawiam. Definicja. Słownik języka polskiego. Buc. O człowieku zarozumiałym i aroganckim. I tak widzę Radosława Sikorskiego. I teraz, proszę Państwa, uzasadnienie dla mojego stanowiska. Ważna jest chronologia zdarzeń. Ważne są daty. Rozpoczynamy. Zdarzenie pierwsze. Śmiertelnie poważnie Tusk po orędziu Władimira Putina. I co też Putin, i co też Tusk. Yy, proszę Państwa, zwróćmy uwagę na to, kiedy to było śmiertelnie poważnie. dwudziestego dziewiątego lutego i Putin i komentarz Tuska. Orędzie Putina. Prezydent Rosji straszy Zachód tragicznymi konsekwencjami. Prezydent Rosji Władimir Putin wygłosił w czwartek doroczne orędzie do Zgromadzenia Federalnego. Było to drugie takie wystąpienie rosyjskiego przywódcy od czasu rozpoczęcia pełnoskalowej wojny na Ukrainie. Proszę Państwa, to nie jest wojna według innych autorów, według innych ekspertów niż autor tego tekstu. To nie jest wojna pełnoskalowa. Mówił w nim między innymi, że od tego czasu siły zbrojne Federacji Rosyjskiej wielokrotnie zwiększyły swoje zdolności bojowe. Podczas operacji specjalnej armia rosyjska zdobyła ogromne doświadczenie bojowe. Wyrosła cała plejada dowódców dbających o ludzi i kompetentnie wykonujących swoje obowiązki, przekonywał. I teraz najważniejsze. Putin zagroził tragicznymi konsekwencjami tym krajom, które mówią dziś o wysłaniu wojsk na Ukrainę. Dysponujemy także bronią, która może razić cele na ich terytorium, podkreślił. No i Tusk, że śmiertelnie poważnie trzeba traktować. No to zobaczmy, jak te słowa, zapowiedź wojny, Wypowiedzenia tym krajom, które będą udzielały pomocy wojskowej Ukrainie, zapowiedź przez Putina, jak oceniają Putina, jakie opinie o Putinie, to yy, jeśli chodzi o sfery rządzące Rzeczpospolitą Polską, to, to to jeszcze Państwu przedstawię. I teraz nasz minister spraw zagranicznych, tytułowy bohater tego P P P, Radosław Sikorski. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej kilka dni później, to było dwudziestego dziewiątego lutego, a ósmego marca w Sejmie Radosław Sikorski.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły. One same wiedzą najlepiej, które to są.
Bo, bo pan nie powie przecież.
Bo ja w odróżnieniu od niektórych polityków europejskich tego nie będę mówił.
No, proszę Państwa, y, chyba żaden z polityków europejskich y, tej, nie wiem czy to nazwać prawdą, czegoś takiego nie powiedział. Oczywiście y, odniosły się do tej wypowiedzi media, ale w sposób dla mnie przynajmniej y, no, dość zaskakujący. To jeden z komentarzy, ale generalnie takie były powszechne. Dłużej ukrywać nie mogli, Zacharowa odpowiada Radosławowi Sikorskiemu. Dłużej ukrywać tego nie mogli, powiedziała Maria Zacharowa, komentując wypowiedź Radosława Sikorskiego o żołnierzach NATO w Ukrainie. Słowa polskiego ministra ocenił także wiceprzewodniczący Rady Federacji. Stwierdził, że jest coraz mniej wątpliwości co do obecności kontyngentu wojsk Zachodu. No i jest przypomniana jeszcze raz w dalszej części ta wypowiedź Radosława Sikorskiego. Wobec zapowiedzi z dwudziestego dziewiątego lutego z orędzia prezydenta Rosji Putina, to jest przecież, proszę Państwa, to co powiedział Sikorski, ujawnienie tego, co ujawnił, to jest przecież jawne prowokowanie wojny. To jest podżeganie do wojny. Natomiast no, kilka błędów też, no na pewno, na pewno pierwsze, no Bufon, kto jego upoważnił do tego, ministra spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, żeby on dziękował ambasadorom tych krajów, które, które wyjaśnia. Co więcej, dlaczego dziękował ambasadorom? Przecież to nie ambasadorowie podejmują decyzję o wysłaniu wojsk NATO, swoich wojsk gdziekolwiek. No i, i przeczytajmy, proszę Państwa, mówi tak, że chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły, zatem doskonale wie, jakie ryzyko, bo Putin powiedział, to ja wam tam w razie czego wyślę, dysponuję takimi, takim potencjałem hipersoniczne, na przykład bomby, pociski, które wiadomo, jakie, jakie mogą siać spustoszenie. I mówi, które takie ryzyko podjęły, one same wiedzą najlepiej, które to są. No to kto? Ambasadory wiedzą? To, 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 to stylistycznie też jest coś nie tak. I, merytory, i merytorycznie, i stylistycznie. No a przede wszystkim, proszę Państwa, no, no Całkiem słuszne są komentarze i rzeczniczki Zacharowej, i tego drugiego, że no, no już coraz trudniej się będzie wyprzeć, a Putin czuje się zagrożony i skutki zapowiedział. A dwudziestego dziewiątego lutego jego pryncypał, czyli prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, Tusk, powiedział, świadom tego też przecież jakie zagrożenie, że trzeba śmiertelnie poważnie traktować te groźby. To, co Putin mówi. I co Tusk następnego dnia, po tej wypowiedzi Sikorskiego z ósmego marca, z piątku, co Tusk dziewiątego marca. Okres powojenny już przeszedł, teraz jesteśmy w czasach in a pre-war epoch. Jesteśmy w epoce przedwojennej. Nie potępił, nie skrytykował swojego ministra, a powinien był go na zbity pysk wobec jego świadomości, Tuska świadomości, że poważnie trzeba traktować, że jest śmiertelne zagrożenie, wywalić, ja tak przynajmniej uważam, z Rady Ministrów. I polskie media o tym, co Tusk nie tylko napisał, ale także co mówił w Bukareszcie na zjeździe jego tego międzynarodowego kolektywu z siedzibą w Brukseli. Alarmujący wpis premiera Tuska: żyjemy w epoce przedwojennej. Jak Państwo widzicie, dziewiątego marca, dzień po y, popisie Sikorskiego. Epoka powojenna już minęła. Żyjemy w nowych czasach, w epoce przedwojennej. Dlatego NATO i solidarność między Europą i Ameryką są ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Napisał w języku angielskim premier Donald Tusk na Platformie X. Szef rządu wypowiadał się w podobnym tonie podczas czwartkowej wizyty w Rumunii. W Bukareszcie premier Tusk spotkał się z szefem rządu Marcelem Ciolacałą oraz prezydentem Klausem Johannisem. Wystąpił również na Kongresie Europejskiej Partii Ludowej. Kluczowe jest dzisiaj, by Europa uwierzyła w swoją siłę. Potencjał Europy w wymiarze gospodarczym, demograficznym i moralnym jest większy od potencjału tych, którzy nas atakują, podkreślił Donald Tusk. Proszę Państwa, a kto nas atakuje? Kto atakuje Tuska? Tusk czuje się atakowany. Czuje się atakowany razem z jego kolektywem, bo mówi nas.